Witajcie kochani, to już czwarta odsłona Pomarańczowej Siły.
Teraz czas na gry zespołowe, czyli tam, gdzie jest najwięcej tego kontaktu fizycznego, ta twarda, mocna rywalizacja między sobą, ale no niestety w dzisiejszych czasach musimy pamiętać o bezpieczeństwie, o dystansie, także apelujemy do wszystkich, aby bawili się bezpiecznie.
Wszyscy najbardziej kochamy sporty zespołowe, dlatego do waszych szkół i do waszych klubów rozesłaliśmy piłki do siatki, do nogi i do koszykówki.
My oczywiście zdajemy sobie sprawę, że Wy doskonale tych piłek potraficie używać, ale my z Michałem chcielibyśmy zaprezentować Wam kilka naszych sposobów.
Zobaczcie. A wy czym nas zaskoczycie w tym miesiącu?
Bierzcie nasze piłki, ruszajcie na boiska i bawcie się na sportowo.
A nauczyciele niech nie zapomną włączyć aparatów, kamer, smartfonów i niech rejestrują, co wyprawiacie z tymi piłkami, jak się nimi bawicie.
Najbardziej kreatywne pomysły zostaną nagrodzone, wiecie jak? Tym, że przyjedziemy do Was i razem będziemy mogli ćwiczyć, także czekamy na Wasze zgłoszenia i do zobaczenia.